Niestety nie możemy tolerować takiego zachowania. Straszyceum opiera się na akceptacji, zrozumieniu i tolerancji. Abyście miały czas, by przyswoić te wartości, moje panny, spędzicie ze sobą cały dzień. Niewykonalne! Te magiczne bransolety powiążą was ze sobą. Nie oddalicie się od siebie na 3 kroki, aż do trzeciej. Spędzicie ze sobą każdą sekundę do tej godziny i mam nadzieję, że się czegoś nauczycie. A jeśli przekroczymy te 3 kroki? Aula wiecznej pracy domowej. No i straszliwa klątwa zawiśnie nad waszymi obydwoma domami, ale generalnie to ta wieczna praca domowa.
Dobra, utknięcie z tobą w parze nie jest wymarzonym zajęciem, ale postarajmy się to wytrzymać. Powiedz mi, czemu rozpoczęłaś tę wojnę na śnieżki? Bo nie rozumiem, to znaczy rozumiem, jestem bardzo wyrozumiała, to moja zaleta.
Tego ja nie rozumiem. Ta Franki wydaje się miła, ale dlaczego mnie tak okłamuje? To ty byłaś prowokatorem.
Cóż, chyba nie chcesz mi powiedzieć. Wrócimy do tego później. To skąd pochodzisz?
Ze szczytu w Himalajach.
O, super! A którego?
Myślę, że nie będziesz go znać.
O, dobra. Masz ładny naszyjnik.
Ta pogawędka doprawdy nie jest konieczna. Tutejsi ludzie mówią zbyt dużo o błahostkach. Czasami lepiej po prostu milczeć.
A, niegrzecznie.
Ale to było miłe. Chcę, by zaoszczędziła oddech. Zagmatwane to Franki chyba mnie już nie lubi. Musimy iść do klasy.
Masz rację, nie mogę się znów spóźnić, bo będę miała kłopoty. Chodźmy.
Polubi mnie, jeśli pokażę jej dużo lepszą drogę do naszej klasy.
Hej, czekaj! Musimy iść razem!
Stój! Poprawię.
A, zepsułaś. Tego nie można wypić.
Ale my pijemy w ten sposób u nas w górach. Jest pyszne. Myślałam, że jej się spodoba.
Hej, baby, to znaczy Abby. Nie przedstawiłem się wcześniej. Palony, rozpalony. O, rany, zimne ręce. A, już wiem, jak rozgrzać twe serce. Mm? Potrzebuję pomadki.
On jest płatkiem śniegu uważającym się za górę lodową.
Tak, to o nim. Chyba.
Tak, lepiej uciekaj. Mówiłem, że nienawidzę czerwonego.
Nie wolno nikomu ganiać po korytarzu. To dotyczy także byków.
Rany! Naprawdę uratowałaś mi moje śrubki.
Zapomnijmy o tym.
Hej!
<laughs> Co za kreton!